A jakbyś złotą rybkę wyciągnął, to co?
No co? Skóra, fura i komura.
Taka bez abonamentu.
Tak to się nie da.
Nonsens! Da się! W Play przez 3 miesiące nie płacisz abonamentu. Przejdź do Play.
Najważniejszy jest świeży chmiel. Trzeba go zebrać we właściwym momencie. Trzeba się śpieszyć, inaczej traci to, co najcenniejsze. To chmiel decyduje o goryczce i sprawia, że piwo jest prawdziwym piwem. Warka. Miara prawdziwego piwa.
O, ktoś znowu potrzebuje baterii Energizer. Z Energizer Ultimate Lithium możesz grać do 50% dłużej niż ze standardową baterią alkaliczną. Energizer Lithium. Najdłużej działająca bateria na świecie. Energizer.
Daj się ponieść świeżości z nową Colgate Max Fresh Beats z kapsułkami płynu do płukania ust. Pełną skoncentrowanych kapsułek płynu do płukania ust. Poczuj niesamowitą czystość i świeżość. Daj się ponieść świeżości. Nowa Colgate Max Fresh Beats z kapsułkami płynu do płukania ust.
Colgate, polecana przez polskich dentystów.
Wszystkie technologie świata. Włókna węglowe, tytan, monitory, mikrochipy i obwody drukowane. Wszystkie te silniki ryczące niczym odrzutowce. Bez ludzi byłyby niczym.
I walk around town and you're right by my side, and I'm like to find out what you
W Orange rozmowa nie ma końca. Teraz w abonamencie i Mixie dostajesz nawet rok darmowych rozmów z wybraną osobą w Orange. Teraz jeden dotyk daje nieskończenie wiele możliwości. W Orange Samsung Avila z dotykowym ekranem, wirtualnym pulpitem i aparatem 3,2 megapiksela. Już od złotówki w taryfach abonament i Mix. Odkryj niekończące się korzyści w salonach i na orange.pl.
Letnia promocja cenowa Vivy trwa. Tylko teraz Viva za złoty 99. Czemu się nie żeni? Tomasz Karolak w ogniu pytań Oli Kwaśniewskiej. Drugi etap konkursu Zbieraj kupony i graj o nagrody. Z tym numerem hit na DVD bez droża. Viva tylko teraz za złoty 99.
Kierowca ma przed sobą trudną drogę, bo ceny ubezpieczeń są wysokie, a w AXA Direct pełen pakiet to tylko 575 zł. Sprawdź nas 19522. AXA Direct. Więcej niż standard.
Unowocześnij swoją jednorazówkę. O 45% większy pasek nawilżający zapewnia lepsze prowadzenie maszynki. Ruchoma główka z trzema automatycznie dopasowującymi się ostrzami dostosowuje się do kształtu twojej twarzy, by golenie było jeszcze bardziej komfortowe. Blue 3. Najlepsza maszynka jednorazowa od Gillette. Szybsze golenie, większy komfort. Poczuj różnicę.
Zastosuj Silence przeciw chrapaniu. Silence skutecznie redukuje wibracje w gardle. Silence i już nic nie zakłóci twoich snów.
Wielka akcja uwalniania zaawansowanej technologii. Tylko w Saturnie, 8 sierpnia, od 9 rano. Cały asortyment taniej o wartość podatku VAT. Saturn. Żer. Dla Skner.
Dzień dobry, nazywam się Sebastian Karpiel-Bułecka. Zapraszam Państwa na Sopot Festiwal 2009 w TVN.
Sopot Festiwal 2009. 22 i 23 sierpnia w TVN. Partnerem radiowym festiwalu jest Radio Z. Sumienie nie da o sobie zapomnieć.
Bardziej awanturniczy niż piraci z Karaibów. Zabawniejszy niż osioł. Przed wami Kot w butach. Borys Szyc, Maria Peszek, Maryla Rodowicz, Tomasz Karolak, Rafał Bryndal. Prawdziwa historia kota w butach. Tylko w kinach.
Diabeł ubiera się nie tylko u Prady.
Zobaczysz, czym zawód modelki różni się od innych.
Iza Kuna, Tomasz Karolak, Urszula Grabowska, Marcin Dorociński i Karolina Gorczyca w najmodniejszej komedii Miłość na wybiegu. Tylko w kinach.
To takie głębokie, że teraz Simplus do każdego doładowania daje nawet 600 darmowych minut, skłaniając nas do ciągłych wynurzeń.
Jest wiele sposobów na podrażnienia po goleniu. I tylko jeden naprawdę skuteczny. Balsam po goleniu Nivea for Men. Dzięki unikalnej formule błyskawicznie łagodzi podrażnienia i nawilża skórę. Koniec z podrażnieniami. Balsam po goleniu Nivea for Men. Numer 1 w Polsce. To, czego chcą mężczyźni.
Co nowego w sadzie? Chłopaki dali radę?
Jak zawsze.
Soczyście. Ile wycisnęli?
2,99.
Z tak wielkiej butelki widać, że chłopaki z Sycylii.
W sprawie jakości nie ma kompromisów, szefie.
Caprio soczyste bez dodatku cukru w mocno wyciśniętej cenie tylko 2,99.
W Alior Banku nie płacisz za wypłaty ze wszystkich bankomatów w Polsce i na świecie, przelewy przez internet czy prowadzenie konta.
Przenieś swoje konto do Alior Banku. To najlepsze konto osobiste na rynku. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.
Do niedawna często czułam, że mój brzuch robił się wzdęty, a ja czułam się ciężko i niekomfortowo.
Dlaczego to już przeszłość?
Ponieważ spróbowałam Activii do picia, miałam wrażenie, że mój brzuch zrobił się bardziej płaski, a dodatkowo jest taka smaczna.
Tylko Activia zawiera wyjątkowe bakterie Actiregularis i w naturalny sposób poprawia powolną pracę jelit.
Kiedyś miałam problemy trawienne, a dziś dzięki Activii czuję się lekko.
Teraz twoje ulubione smaki w większych butelkach Activii. Suszona śliwka i truskawka z kiwi.
A teraz zostań najbardziej imprezowym obywatelem Fantacity, a ja nakręcę dla ciebie wakacyjną imprezkę. Do zobaczenia na fantacity.pl. Pozdro, Jankes.
Rozsmakuj się w Gourmet Perle, bo wyśmienite fileciki w delikatnym sosie to przyjemność doskonała. Gourmet. Jak mógłbyś mu odmówić? Dla jeszcze większej przyjemności spróbuj nowego Gourmet Perle Le Marinades.
Moje zmęczone nogi. Wypróbuj Lioton 1000. To nadzwyczajny środek na zmęczone nogi. Szybko się wchłania i dzięki unikalnej kompozycji wysoce skutecznie zmniejsza dyskomfort i opuchlizny, dając natychmiastową ulgę i uczucie lekkości.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak uzyskać wyraźną jędrność skóry bez drastycznych metod? Innowacja Olay Regenerist, ujędrniająco modelujący krem do twarzy. Najwyższe stężenie kompleksu aminopeptydowego odnawia skórę komórka po komórce i dogłębnie ją ujędrnia, nawet poniżej linii policzków. Olay Regenerist, wyraźnie jędrniejsza skóra już po 4 dniach bez drastycznych metod. Potwierdzone przez czytelniczki miesięcznika Uroda Beauty Expert. Olay, pokochaj swoją skórę na nowo.
To tu, w Sudetach, bije nietknięte przez cywilizację źródło krystalicznie czystej, idealnie zbalansowanej górskiej natury. Dlatego wracam do niego instynktownie każdego dnia. Górska natura. Moje źródło naturalnej równowagi.
A jakbyś złotą rybkę wyciągnął, to co?
No co? Skóra, fura i komura.
Taka bez abonamentu.
Tak to się nie da.
Nonsens! Da się! W Play przez 3 miesiące nie płacisz abonamentu. Przejdź do Play.
Piękno spod kobiecej ręki wprost do kobiecej dłoni. Rec. W serii limitowanych puszek autorstwa 3 polskich projektantek. Wejdź na kreację rec.pl i pokaż nam swój świat Rec. Tak jak chcesz.